Witaj, drogi człowieku światła. W niespodziewanym momencie życie uczy nas, że nic nie trwa wiecznie. Ktoś, kogo głęboko kochałeś, odszedł, ale zanim pozwolisz, by smutek zapanował, zatrzymaj się i posłuchaj. Ta osoba, mimo swojej nieobecności, wysłała wiadomość, która przekracza czas i przestrzeń. Wiadomość pełną miłości i nadziei, która może rozświetlić nawet najciemniejsze dni. Utrata bliskiej osoby jest jednym z najbardziej bolesnych momentów w życiu. Wydaje się, że pustka wypełnia wszystko, a uczucie bezsilności nas ogarnia. Jednak w tych momentach ciszy i bólu anioły pokazują nam coś, czego nigdy byśmy się nie spodziewali. Nawet po odejściu miłość trwa, a boskie przesłania docierają do nas w zaskakujących sposobach. Jeśli czujesz ten ból, wiedz, że ta osoba ma coś do powiedzenia. Coś, co może przynieść uzdrowienie, pokój i nową perspektywę na życie. Polub, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby ta wiadomość mogła dotrzeć do większej liczby serc i przynieść codzienne błogosławieństwa i duchowy komfort. Wiedziałeś, że często słowa nie muszą być wypowiedziane, by zostały usłyszane. Czasem przychodzą w westchnieniu, w śnie, a nawet w zwykłej myśli, która pojawia się w codziennym dniu. Niezależnie od tego, jak ją odbierasz, wiadomość jest tam, czekając na przyjęcie. Zapraszam cię teraz, abyś na chwilę zatrzymał się i pomyślał o tym. Czy nie ma przypadkiem znaków wokół ciebie? Czy anioły nie próbują się z tobą skontaktować? Zawsze są z nami, wysyłając znaki, że nasza podróż, choć pełna wyzwań, jest chroniona, oświetlona i kierowana przez siły, których nie możemy zobaczyć, ale możemy poczuć. Ta osoba, którą kochałeś i która odeszła, zostawiła ci dziedzictwo mądrości. Jej odejście to nie koniec, lecz przejście do innej formy obecności w twoim życiu. Wpisz w komentarzach „Akceptuję tę wiadomość od aniołów”, aby wzmocnić energię uzdrowienia i miłości, jaką anioły nam dziś przynoszą. Robiąc to, otwierasz się na możliwość otrzymania uzdrowienia, ochrony i, co najważniejsze, pokoju. Ból utraty jest realny, jest uzasadniony.
Ale życie toczy się dalej, a przez wiadomość, którą za chwilę podzielimy się, możesz zauważyć, że obecność ukochanej osoby nigdy nie odeszła. Jest obok ciebie, w sposób subtelny, ale stały. Anioły zawsze działają, prowadząc cię przez życiową podróż. Nie są daleko, są wokół ciebie, czekając, aż dostrzegasz ich obecność. Pamiętaj, że twoja wiara może przenosić góry, a ta wiara zaczyna się od prostego gestu uwierzenia. Nie ma znaczenia sytuacja, zawsze możesz liczyć na boską pomoc. Mądrość aniołów jest w zasięgu ręki, wystarczy ją przyjąć. Połączenie między wymiarami fizycznym a duchowym jest silniejsze, niż ci się wydaje. Twój ból, choć intensywny, może zostać złagodzony, gdy przyjmiesz tę prawdę. Obecność ukochanej osoby nigdy nie zniknęła. Zmieniła się tylko forma, w jakiej się z tobą komunikuje. Ci, których kochamy i którzy odeszli, zostawili nam ogromny dar. Nie chodzi tylko o wspomnienia, ale o energetyczne połączenie, siłę, którą wciąż czujemy i którą możemy odczuwać w każdej chwili. Na przestrzeni życia nasi aniołowie uczą nas, że prawdziwa miłość nigdy nie gaśnie, a każda nasza akcja i myśl ma swoje odbicie w ogromnym polu duchowym. Te istoty światła, które idą obok nas, są naszymi przewodnikami. Wspierają nas w momentach straty, pocieszają w bólu i przynoszą poczucie, że życie, mimo odejść, wciąż się odnawia. Kiedy łączysz się z tą energią, otwierasz portal uzdrowienia i miłości w swoim życiu. Czasami wystarczy mały duchowy impuls, by zrozumieć, że życie pokazuje nam coś większego, niż jesteśmy w stanie dostrzec. Anioły i osoby, które odeszły, są w pokoju, a one pragną, byś wiedział, że życie toczy się dalej, a miłość nigdy nie ustaje. Teraz wyobraź sobie, że czujesz obecność tej osoby, która odeszła. Ona nie odeszła naprawdę. Gdzieś, w jakimś miejscu, możesz poczuć subtelny dotyk jej energii, spokój, który ci przekazywała. Ta osoba, teraz wolna od bólu fizycznego ciała, chce, byś wiedział, że życie trwa dalej, a śmierć to tylko przejście do nowej fazy. Zostawiła ci wiadomość nadziei, mówiąc, że światło nigdy nie gaśnie, a miłość przekracza wszystko. Zanim przejdziesz dalej, polub, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, abyśmy mogli kontynuować dzielenie się tymi wiadomościami światła i błogosławieństwami z tymi, którzy potrzebują duchowego komfortu. Ważne jest, abyś zrozumiał, że tęsknota, choć głęboka, nie jest oznaką definitywnej straty. Anioły pokazują ci teraz, że twoje połączenie z tą osobą nigdy nie zostało zerwane. Ona jest blisko, bardziej niż sobie wyobrażasz, wysyłając znaki, wysyłając miłość, opiekując się tobą w sposób niewidoczny, ale bardzo realny. Ten ukochany, teraz wolny od ciała, ma dla ciebie wiele do powiedzenia. Anioły są posłańcami tej prawdy. Wiadomość, którą otrzymujesz, jest zaproszeniem, by uwierzyć w życie, by uwierzyć w miłość, która nie ma końca. Śmierć to tylko część naturalnego procesu życia, ale miłość, ona jest wieczna. Kiedy pozwolisz, by anioły połączyły się z twoją duszą, zaczynasz dostrzegać znaki, że nie jesteś sam. Anioły są z tobą, prowadząc cię przy każdym kroku, zwłaszcza w chwilach bólu. Możesz nie widzieć fizycznie tej osoby, którą kochałeś, ale możesz czuć jej obecność przy sobie, w delikatnym wietrze, w uśmiechu przyjaciela, wspomnieniach, które ogrzewają serce. Jej obecność nigdy nie odeszła. Anioły pokazują ci to teraz, abyś zrozumiał, że to, co odeszło, to tylko ciało. Duch jest wieczny. Miłość jest wieczna. Wpisz w komentarzach anioły uzdrowienia, aby wzmocnić energię uzdrowienia i ochrony dla wszystkich, którzy teraz oglądają. Robiąc to, potwierdzasz, że pokój już jest z tobą i że anioły są w twoim sercu, gotowe przynieść uzdrowienie do twojego życia. Anioły chcą również, abyś wiedział, że twoje życie ma sens, nawet w trudnych chwilach. Widzą twój ból, ale również wiedzą o potencjale, który jest w tobie. Ta osoba, która odeszła, chciałaby, byś wiedział o tym. Miłość, którą ci zostawiła, jest przewodnikiem, światłem, które oświetla twoją drogę. Jesteś prowadzony, nawet gdy nie widzisz wyraźnie drogi. Twoje anioły są z tobą, dbają o ciebie z bezwarunkową miłością. A gdy smutek powróci, pamiętaj, że anioły są tam, gotowe otoczyć cię energią uzdrowienia i ochrony. Z każdą łzą, z każdą myślą tęsknoty, obecność ukochanej osoby daje się poczuć. A anioły, swoją światłością i dobrocią, pomagają przemienić ten ból w coś głębszego, Wdzięczność za przeżyty czas, za wieczne połączenie, które dzieliliście. Teraz, patrząc w przyszłość, pamiętaj, że miłość nigdy nie umiera. Ona się zmienia, przystosowuje, ale nigdy nie znika. Miłość między tobą a tą osobą, która odeszła, jest wieczna. Miłość, którą dzielisz z aniołami, także jest. Uwierz w to. Nie ma już powodu do strachu czy niepewności. Jesteś otoczony boskim światłem, chroniony przez siły, które nie masz pojęcia, ale które zawsze są obecne. Z miłością błogosławimy Cię i życzymy, by Twoja podróż była teraz oświetlona, pełna pokoju i komfortu. Niech poczujesz boską ochronę w każdym momencie i wiesz, że anioły nigdy Cię nie opuszczą. Są z Tobą zawsze. Amen.